Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. Witajcie w domu Architekta Porządku. No i Gabi oraz Buby. Za każdym razem, kiedy na Instagramie pokazuję moje psy, pojawia się mnóstwo pytań o rzeczy z nimi związane. Dziś postanowiłam oprowadzić Was po miejscach w moim domu, które zajmują właśnie Gabi i Buba. Zacznijmy może od wejścia, czyli szafka na najpotrzebniejsze rzeczy. Mamy tutaj pewien obowiązek do wykonania. Najpierw odłożę smycze i obroże. Szafka na buty świetnie nam do tego służy. Jest zaraz przy wyjściu, no i dziewczyny tak naprawdę przy niej już sygnalizują nam, że chcą wyjść na spacer. No dobra, bo się nie możecie, widzę, doczekać. Siad! Tu bardzo ładnie. <laughs> Proszę. Proszę. W tej szafce mamy najpotrzebniejsze rzeczy, czyli smycze, obroże, zapas kupoworków i uważam, że te są najlepsze. Nie rwą się i pachną lawendą. Do tego oczywiście smaczki. Gabi i Buba reagują na dobry piesek, jak zresztą <laughs> widać, i są gotowe na przyjęcie kolejnej dawki, ale nie, to przy następnym spacerze. Jest oczywiście w naszym domu więcej tych psiowych miejsc. Nawet nie przypuszczałam, że aż tyle. Teraz może zajrzymy na ich miejsce, czyli takie miejsce, do którego właśnie powinny reagować. Na miejsce! Chodź, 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 chodź. Zanim oprowadzę Was po wszystkich naszych miejscach, to przedstawię Gabi i Bubę. Gabi to ta beżowa, jest z nami od 8 lat i jest to oryginalny buldożek francuski. Buba natomiast, ta łaciata, ma 2 lata, jest prawie buldożkiem francuskim, ale nadrabia urokiem. Jeżeli chodzi o miejsce psa, czyli tam, gdzie odsyłam najczęściej, kiedy na przykład zbroiły albo kiedy po prostu mają odpocząć, bo z tym niekiedy jest u nich naprawdę ciężko i się strasznie nakręcają, trzeba panować nad tym, żeby odpoczywały, to tym miejscem jest taka strefa pod szafką. I miejsce pod szafką planowaliśmy praktycznie w każdym mieszkaniu, w którym mieszkaliśmy. Można powiedzieć, że projektowaliśmy taką budę. To, na czym nasze psy leżą, to jest legowisko, które wykonały dla nas fantastyczne dziewczyny z firmy Dogsdream. To jest legowisko drewniane, podstawa jest tutaj drewniana i środek jest taki mięciutki. Są dwie poduszeczki, które można wyprać i legowisko, które jest wypełnione bardzo miękkim wypełnieniem. Natomiast to, czym jest powleczone, również można wyprać w pralce. To jest bardzo ważne, dlatego że psy bardzo często wracają ze spaceru brudne, no i tak co najmniej raz na tydzień to legowisko po prostu musimy prać.
Do usuwania takich codziennych zabrudzeń i sierści z legowiska używam odkurzacza Dyson V15 Detect Absolute. Tutaj w wersji ręcznej z małą turboszczotką. Zaletą tego odkurzacza jest bardzo duża moc ssania, aż 240 R-watów, a przy tym długi czas pracy, bo aż do 60 minut bez utraty mocy.
Jeśli w domu są zwierzęta, to potencjalnie mamy do czynienia z większą ilością alergenów. Dlatego istotny jest zaawansowany system filtracji tego odkurzacza, potwierdzany atestem Polskiego Związku Alergologicznego.
Faktycznie projektując nasze mieszkanie, wybierając meble, braliśmy pod uwagę to, żeby nie było widać na niej sierści. Oczywiście to nie jest tak, że nie uniknęliśmy błędu i jest jeden fotel, który uwielbia nasz syn i jest w takim kolorze, że bardzo, ale to bardzo widać na nim sierść. Największym naszym sprzymierzeńcem, jeżeli chodzi o pozbywanie się sierści, jest oczywiście odkurzacz i taka sprytna końcówka, mini turboszczotka. Pokażę Wam zresztą, jak to wygląda.
Wystarczy, że Buba lub Gabi położą się na chwilę na fotelu i już widać na nim kłaki. Na wiosnę psy gubią zimową sierść, więc wystarczy się chwilę z nimi pobawić i mam wrażenie, że ta jest już wszędzie. Z sierścią na tapicerce najlepiej radzi sobie mała elektroszczotka i płaska wersja końcówki kombi. Kilka ruchów odkurzaczem i sierść znika. Oczywiście ten stan utrzymuje się, póki Gabi i Buba nie wskoczą tu z powrotem.
A skoro jesteśmy już przy odkurzaczu, to troszeczkę Wam o nim opowiem. Oczywiście to, co najbardziej sobie w nim cenię, to jest jego moc, ale również końcówki, bo to moim zdaniem w nich właśnie kryje się cała tajemnica skutecznego pozbywania się sierści. Ta końcówka, mała turboszczotka, to jest ta, której używam tak naprawdę najczęściej. Odkurzam nią legowisko, kanapy, fotel oraz materac. Ta turboszczotka fantastycznie podbija sierść, nawet taką mocno, mocno wbitą, więc faktycznie sprawdza mi się najlepiej i najczęściej jej używam. Jeżeli chodzi o większe powierzchnie, czyli na przykład dywany, to jest taka duża turboszczotka, która również podbija ładnie sierść i uwaga, dzięki temu jak jest zbudowany wałek tej szczotki, sierść, długie moje włosy nie nakręcają się na wałek. Końcówki, których używam już najczęściej w samochodzie, po to, żeby dotrzeć do precyzyjnych miejsc, do różnych szczelin, to jest właśnie ta szczelinówka i taka multifunkcyjna końcówka, która może być właśnie taka delikatna, włochata, jeżeli na przykład zamiast wycierania kurzu po prostu chcę szybko odkurzyć to, co znalazło się na meblach, a oczywiście sierść również się tam znajduje, bądź właśnie do mniejszych obić tapicerowanych, również do foteli samochodowych, taka końcówka, którą pięknie zbierzemy sierść. Oczywiście głównym zadaniem odkurzacza jest to, żeby skutecznie odkurzał podłogi. Podłogi również dobieraliśmy pod nasze psy, zarówno jeżeli chodzi o kolor, jak również to, z czego są wykonane. Jest to gres, gres drewnopodobny, który jest szorstki po to, żeby nie ślizgały się łapki naszych psów. Na tej podłodze, tak jak powiedziałam, niby nie widać sierści, ale znowu ta sama zasada, to nie znaczy, że jej tam nie ma. Dzięki końcówce do podłóg Fluffy Optic widzę wreszcie tą sierść, widzę, gdzie ona się gromadzi i dzięki temu mogę ją skutecznie odkurzyć.
Ale nie oszukujmy się, nasze psy nie śpią tylko i wyłącznie na swoim legowisku. Śpią również na kanapach. Dlatego mamy dwie kanapy i dlatego właśnie mamy kanapy w tym kolorze. W kolorze, na którym nie widać za bardzo sierści, co oczywiście nie oznacza, że jej tam nie ma. Na jednej z kanap jest zabezpieczenie, to jest takie legowisko na kanapy, które jest cieniutkie, można je wyprać spokojnie w pralce. Jest też mięciutkie i jak widać Buba bardzo lubi się w nie wtulać. Często bywa również tak, że kładzie się zaraz obok, ale jest to już jakieś zabezpieczenie przed tym, żeby sierść nie powbijała się w kanapę. Jeżeli chodzi o kolory, jak już przy nich jesteśmy, to bardzo możliwe jest również to, że ja ubieram się również w taki sposób, żeby tej sierści po prostu nie było widać na moich ubraniach. Unikamy w domu ciemnych ubrań, dlatego że w przypadku takich kolorów czarnych, granatowych, ciemnobrązowych po prostu widać każdy kłaczek. Jeżeli już jesteśmy przy nieoszukiwaniu się, to również nie oszukujmy się, nasze psy śpią z nami w łóżku. Nie śpią na poduszce, śpią raczej w nogach, dlatego na naszym łóżku jest narzuta, którą w normalnym przypadku raczej zdejmuje się, kiedy idzie się spać. My jej nie zdejmujemy, ona zostaje i to właśnie na tej narzucie śpią nasze psy. Z racji tego, że Gabi ma już 8 lat i nie jest tak bardzo ruchliwa jak Buba, to nawet ma swoje schodki, po których może swobodnie wejść na łóżko i zejść, jak już się wyśpi. Kiedy przygotowywałam się do tego odcinka, okazało się, że nasze zwierzęta zajmują dużo więcej miejsca niż mi się wydawało. Nie tylko śpią na naszym łóżku, na kanapach, mają swoje legowisko, no to jeszcze przecież oprócz tego przecież, że są słodkie i śpią, to muszą też jeść i musi być miejsce na rzeczy, które potrzebne nam są do tego, aby o nie dbać. No i proszę bardzo, ta-da-da, psy zajmują całą szafkę. Mają tutaj rzeczy skategoryzowane względem tego, do czego one służą. Mamy ręczniki do kąpieli. Ręczniki kąpielowe naszych psów są inne niż nasze i uwaga, dodatkowo jeszcze mają hafty. Te ręczniki przygotowała dla nas firma Regal Cotton. Wyszyła Gabi i Bubę na ręcznikach, żeby nie myliły się z naszymi. Jeżeli już jesteśmy przy kąpielach, to dbamy o komfort naszych psów, żeby podczas tego spa czuły się dobrze. Mamy tutaj taką antypoślizgową matę, która oczywiście nie służy tylko i wyłącznie do tego, żeby nie rozjeżdżały im się łapki, ale również do tego, żeby nie podrapały nam po prostu wanny. Więc wykładamy tą matą wannę i w wannie psy są kąpane.
To zna na pewno każdy właściciel czworonogów, czy to kotów, czy to psów. Rolki bardzo potrzebne, niezbędne wręcz przed wyjściem, żeby się odkłaczyć, bo przypominam, to, że sierści nie widać, nie znaczy, że jej nie ma. Więc rolki koniecznie. Druga półka jest już z takimi też rzeczami, które nasze zwierzęta kochają. To są wszelkiego typu przytulaki, których nie traktują z ogromną miłością, jak widać, chyba że po prostu ją inaczej okazują. Tutaj są zabawki. Z naszym dealerem zabawkowym jest firma Buba Pet, która wysyła regularnie do dziewczyn tego typu słodziaki. Mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy do pielęgnacji, czyli szampony naszych zwierzaków. To są szampony, z których najczęściej korzystamy i które nie uczulają dziewczyn. Dodatkowo jeszcze coś, co zostało po okresie, kiedy Buba była szczeniakiem, no i zdarzało jej się coś obsikać. No jak mam być szczera, to nadal jej się zdarza. Jak się bardzo ucieszy na nasze przyjście, to zdarza jej się sikać i to jest idealny produkt, który sprawia, że po pierwsze pies nie wyczuwa, gdzie się posikał, czyli nie wraca do tego miejsca, kiedy jest szczeniakiem i pozbywamy się pięknie zapachów właśnie na podłodze czy na meblach. Dalej, tego naprawdę jest, słuchajcie, sporo. Mamy w pojemniku kilka rzeczy do pielęgnacji, czyli mamy furminator, idealny, jeżeli chodzi właśnie o taką krótką sierść. Wyczesujemy, zaraz pokażę, jak to działa. Tutaj mamy narzędzie, za którym Buba i Gabi nie przepadają i jest to urządzenie do piłowania pazurków. One naprawdę mają, słuchajcie, u nas niezłe spa. Czy teraz zadziała? Zaraz zobaczymy. Aha. Nie lubią tego bardzo. Mamy też, uwaga, pastę do zębów. I to nie wszystko, bo mamy tutaj również małą szczoteczkę do zębów, którą się paluszkiem czyści ząbki, żeby nie pokaleczyć dziąsełek. Tutaj mamy drugą pastę do zębów i co my tu jeszcze mamy? Co my tu jeszcze mamy? Spray. To już nie jest tak bardzo może dla naszych psów, ale dla nas, z uwagi na to, że śpią z nami w łóżku, to mamy taki spray na usuwanie alergenów z kurzu domowego. Sprawdzałam, faktycznie bardzo fajnie działa, więc tym spryskujemy nasz materac i też psie legowisko. Tyle, że psy przez te jakieś 12 godzin nie mogą na nim spać, więc robimy to wtedy, kiedy wyjeżdżamy. No i to, co jest najważniejsze i być może za chwileczkę będzie tutaj poruszenie przez ten temat, czyli pojemnik na psią karmę. Sama nazwa już sprawia, że tutaj jakieś poruszenie <laughs> nastąpiło. Pojemnik na karmę, który sprawia, że w szafce nie czuć zapachu karmy. Jest dość szczelny, a do tego wygodny w użyciu, dlatego że ma tutaj taką klapkę i jeżeli nie jest jakoś bardzo ciężki, to można po prostu bezpośrednio wsypać jedzenie naszym psom do misek. Muszę to zrobić, bo one już nie wytrzymają. <laughs> Wsypujemy.
Gabi, ty pierwsza, bo jesteś starsza. Proszę bardzo. I oczywiście Bubu. Zajadamy. To, że psi bufet znajduje się właśnie tutaj, w korytarzu, w najspokojniejszym miejscu w domu, oczywiście też nie jest przypadkiem. Po pierwsze mamy blisko do ich szafki, a po drugie one mają tutaj spokój, nikt im nie przeszkadza. Wcześniej trzymaliśmy psi bufet w kuchni, ale tam faktycznie non-stop ktoś się kręci, a zależy nam na tym, żeby nasze psy jadły w spokoju. Więc nasze psy to pełnoprawni członkowie naszej rodziny, więc nie tylko z nami mieszkają, ale również podróżują. Jeżeli zastanawiacie się, co mam tutaj za zwój, to już Wam pokazuję. Bardzo przydatna rzecz. Podczas podróżowania. To nie jest jakiś fartuszek, absolutnie nie. To jest taki pokrowiec na siedzenie, który bardzo łatwo się montuje. Tak naprawdę kładzie się go na fotelu i tutaj za zagłówek zaczepia się za pomocą rzepów. Dzięki temu cała sierść zostaje właśnie w tym pokrowcu, a nie w fotelu. Jeżeli już jesteśmy przy podróżowaniu, to oczywiście bardzo ważną kwestią jest również bezpieczeństwo naszych zwierząt. I tutaj mamy taką przejściówkę, adapter, gdzie po jednej stronie mamy karabinczyk, który przypinamy do szelek, a drugą końcówkę wpinamy do pasa bezpieczeństwa, żeby przy jakimkolwiek ostrym hamowaniu czy przy kolizji po prostu psy nie latały nam po całej kabinie. To jest ważne dla ich bezpieczeństwa oraz dla bezpieczeństwa naszego jako pasażerów. Jeśli długie spacery i podróże, to oczywiście trzeba również zadbać o nawodnienie naszych zwierzaków. I tutaj też taka polecajka, bardzo fajny pojemnik, bidonik na wodę. Zaprezentuję Wam, jak on działa razem z Bubą. Chodź, Bubcia. Bidon jest bardzo praktyczny, bo zobaczcie, nic się nie wylewa, póki nie nacisnę tego przycisku. I wtedy nalewa nam się tutaj woda. Od razu jest miseczka. I jak widać, pies kuma. Ale pyszna woda. <laughs> Pytaniem, które pojawia się chyba najczęściej na moim Instagramie, to jest: Aga, jak się pozbyć sierści? Sierści moim zdaniem nie da się pozbyć. Musielibyśmy pozbyć się po prostu zwierząt w domu, a przecież nie o to nam chodzi, ale możemy ją skutecznie ograniczyć, żeby nie osadzała nam się tak bardzo na kanapach, podłogach czy na innych domowych tekstyliach poprzez właśnie pielęgnację naszych zwierzaków. Jeżeli chodzi o Gabi i Bubę, które mają krótką sierść, to mi najlepiej sprawdza się furminator. Mam tutaj troszeczkę wyczesanych kłaczków. Dziewczyny niedawno były u groomera, więc nie mają jakoś nie wiadomo ile sierści. Na wiosnę bardzo wskazana jest wizyta właśnie u specjalisty, żeby je porządnie wykąpać, wyczesać, obciąć pazurę, więc na co dzień po prostu używamy furminatora. Tutaj widać, że wczepiła nam się sierść. Naciskamy i zdejmujemy to, co się na nich znajdowało. Jeżeli chodzi natomiast o właścicieli psów, które mają dłuższą sierść, na przykład labrador, husky czy pudel, to idealnym rozwiązaniem będzie taka końcówka do groomingu, czyli działa to bardzo podobnie jak szczotka, którą czeszemy naszego psa, czy jak furminator, ale sierść od razu wciągana jest do pojemnika odkurzacza, więc tak naprawdę też nie brudzimy tak mocno w domu. No i pozbywamy się sierści po prostu na bieżąco. Jeżeli chodzi o takie długowłose zwierzaki, to jak najbardziej polecam. Jak widać, nasze gwiazdy są już bardzo zmęczone, więc zbliżamy się do końca i do krótkiego podsumowania. Po pierwsze, nie bójcie się mieć zwierzaków, przygarniać ich, dbać o nie i mieszkać z nimi w domu. Naprawdę wszystko można ogarnąć. Czy to dobierając dodatki, tak żeby tej sierści nie było widać, żeby nas to nie drażniło, czy korzystając po prostu z dobrych sprzętów, chociażby do odkłaczania. Psy to oczywiście obowiązek, ale również olbrzymia miłość. Wszystkie produkty, które pokazywałam Wam w dzisiejszym odcinku, podlinkowałam w opisie. Jeżeli coś Was zainteresowało, na pewno to tam znajdziecie. A teraz w imieniu swoim, Gabi i Buby życzę, żeby Wam się dobrze układało i żeby było wszystko w porządku.